Na parkingu koło Centrum Wzgórze w Gdyni odbyła się kolejna, 17. już edycja turnieju streetballa. To jedna z najstarszych tego typu imprez w Trójmieście.
Myślę, że byliśmy pionierami w tym względzie. Od 17 lat faktycznie poprzednio przy muszli koncertowej przy Teatrze Muzycznym w Gdyni, a już od 2 lat tutaj na parkingu przy Centrum Handlowym Wzgórze organizujemy streetball, który w tym roku 5 kategorii wiekowych, zarówno dla kobiet i mężczyzn. Bywało, że mieliśmy i 7 kategorii wiekowych, ale myślę, że pod każdym względem największy turniej koszykówki ulicznej na Pomorzu.
Ze względu na dużą liczbę zainteresowanych uczestnictwem drużyn, zmagania trwały 2 dni.
W tym roku podzieliliśmy część rozgrywek toczyła się w sobotę, czy inna część, inne grupy rozgrywają swoje mecze w niedzielę. Niemniej jednak w tej najbardziej licznej kategorii Formule Open dla mężczyzn zawody muszą toczyć się przez 2 dni. Jest tyle drużyn, że przez jeden dzień nie da się tego rozegrać.
Koszykówka 3x3 stale zyskuje na popularności, także ze względu na nieskomplikowane zasady gry.
Drużyny czteroosobowe, 3 osoby na boisku przez cały czas. Poza tym uproszczone przepisy gry w koszykówkę, ale honorowane przez FIBA Świat, bo przypomnijmy, że jest nowa dyscyplina 3x3, oficjalna dyscyplina wspierana przez Federację Światową Koszykówki, która ma na celu już jako dyscyplina olimpijska pokazowa być w Rio w 2016, a być może na następnych igrzyskach będzie to już oficjalna dyscyplina, w której toczyć się będą mecze na Igrzyskach Olimpijskich.
Kim są uczestnicy turnieju?
Przede wszystkim amatorzy, stawiamy na amatorów, ale jest dużo uczestników, których rozpoznajemy już przez szereg lat. Zdarza się, że jest jedna drużyna w danej kategorii wiekowej, która rok w rok wygrywa, staje na podium i zgarnia te najcenniejsze nagrody, które zaoferowaliśmy.
W przyszłym roku impreza zyska pełnoletność, czyli będzie obchodzić swoje 18. urodziny. Czy będą one hucznie obchodzone, przekonamy się za kilkanaście miesięcy.